Hejka widzowie, ogólnie tak jestem zła na te włosy. Dzisiaj robimy próbny makijaż na jutro, bo jutro chcę się pomalować do szkoły, ale tak naprawdę mało, mało, mało. Najpierw baza i ona jest rozświetlająca i nawilżająca. Ja zawsze daję serum, jakby, pod, jakby jako bazę, bo ja bazy nie używam. Kiedyś używałam z Milka, w sensie moja kuzynka używała z Milka i moja kuzynka ma piętnaście lat. Ja kiedyś byłam u mojej kuzynki i ja używałam jej primera z Milka, ale nie było jakoś super. Dosłownie ja wiem, jak się jutro pomalować, tak naprawdę malutko, tak szczypta soli, wiecie o co chodzi? Szczypta, szczypta, szczypta soli. Szybki haul. Kupiłam wczoraj takie tipsy, bo u mnie teraz na dwa tygodnie będę sobie przyklejać. I rzęsy. Będzie nowa seria, będę robić takie artystyczne, mega ładne makijaże. Co używam do rzęs? Używam takiej zalotki, w ogóle ona jest nowa. Takiej szczoteczki używam. Tusz z Sephory. Żel. Yy, no, do brwi i no, do rzęs. Najpierw używam zalotki. Ta strona, patrzcie, z zalotką zrobiona, teraz ta. Ej, mega ładnie. Używam teraz, no. I ja wam coś pokażę. O, to, to mnie serio bolało. I, czekajcie, przesunę się. I teraz patrzcie, ja, ja używam z Essence. Czekajcie, to jest Essence? To jest D M U w ogóle. Y, I ja robię sobie tak. I ja wam już zaraz coś pokażę. Mamy żel i robimy taki, trzymamy tak kilka sekund, najlepiej trzydzieści. Uwaga, zaraz będzie koniec. Tak prezentuje się ta strona. Teraz tusz do rzęs. Teraz róż. I to mam... Ja w tym makijażu nie będę jakby teraz chodzić, no nie? Tylko to jakby ma być taki... Yy, makijaż, wiecie, taki próbny.
Do szkoły, bo ogólnie zaczynam się malować do szkoły. Bo wiecie, jedenastolatki się już malują, więc czemu ja nie mogę się malować? Dobra. Teraz róż, yy, może nie róż, rozświetlacz. Ja daję rozświetlacz dosłownie tu na nos. Dobra. Błyszczyk taki z Douglasa. Dobra. Jakby ja mega kocham ten błyszczyk. Tak się prezentuje mój makijaż. Dajcie like, like, jak sądzicie o nim. Ja wam trochę powiem, że usta zrobię błyszczykiem mega dużo. Mniej dam rozświetlacza i mniej tuszu, ale tak to mega ładny i mniej różu dam. A to wiecie, był taki próbny. E, a jutro no to... To się pomaluję, jak się pomaluję. Essa! Jutro mam cztery lekcje, a więc jutro mogę się pomalować, bo jutro mam cztery lekcje. Cztery lekcje są S W. To pa!